Czeka nas jeszcze jeden mecz. Nie wiem z kim, nie pamiętam. Na pewno trzeba pominąć ten rynek. Nie lubię, że oni przez tyle czasu mi zrobili pomnik wszystko. I ewentualnie się samo zatrzymuje jak trzeba. Nie, ofert nam chyba nie składają. Nowy e-mail od Premier League. Finlandia, Meksyk. Zagramy w Meksyku. Zacznijmy od razu mecz bez treningu. Grali jako cała drużyna. Tu już jest ciekawszy rozkład, bo tu już są ze skrzydłami, więc to może chodzić. To może chodzić. To może mieć prawo bytu, wręcz bym powiedział. No ale zobaczymy.
Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten.
Finlandia.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Mecz komentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
No, szukaj podań, ale warto było spróbować, prawda? Oj, że odebraliśmy piłkę. Możemy zejść do środka. Pięknie i pięknym zejściem.
Próbuje teraz uderzać na bramkę, ale bramkarz bez większych problemów radzi sobie z tym uderzeniem.
Ajajajajajajajaj. No, bez większych problemów, tam go zachwiało wręcz bym powiedział.
I akcja zastopowana.
Nie mamy jak przenieść ciężarów gry na drugą stronę.
Carlos Vela.
Oj, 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 do tyłu. Do tyłu to nie wolno, ale mamy pierwsze spotkanie dla drużyny narodowej Meksyk.
Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Vargas. Uwaga, będzie okazja!
Dobrze!
Jeszcze jest groźnie.
I po szerokim
Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze, gdyby było celne.
Ojajaj! Tak samo się chwyciłem za głowę właśnie. No ale niestety przeszło to na milimetry chyba. O, biegnie, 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 biegnie.
Jest komu podać.
Ojej, to będzie...
Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść.
No nie, nie, to było agresywne zagranie.
Lecz ostatecznie sędzia gwiżdże rzut wolny, bo z tej akcji i tak by nic nie wyszło.
Mamy to? Oj, oj, oj.
Postawił na siłę przy tym strzale.
I to się nie opłaciło.
Ładnie.
Z takiej odległości powinien uderzać technicznie.
Ładnie to strzelił. Chciał ładnie. Pianka została. Zobaczmy, czy ona się roznosi, jak w nią wejdziemy. Nie, a miało być chyba, nie? Czy mi się wydaje? No nie wiem. Dobra, zejdźmy sobie do środka. Vargas.
Odwracamy się z piłką. Tequila?
Pozwolił na oddanie strzału.
Nie. Minął się z piłką. Mogliśmy troszeczkę wcześniej spróbować. O, Tequila. No, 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 no.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Uwaga, będą prowadzić!
Strzał pod kątem, mamy to! Pierwsza bramka w reprezentacji.
I mają to!
Co prawda mecz towarzyski, no wiadomo,
Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
ale dalej.
Nikogo to chyba nie dziwi.
Traci piłkę po tym doskoku.
No. O, oj, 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 mogę górą, kurwa, znowuż górą. O! O!
Może coś być z tego podania.
Na szczęście.
Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Na szczęście na posterunku.
Uwaga, najwyższa pora wracać, powstrzymać kontrę.
Tequila. Ej!
No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba...
Ale po co no? Mógłby wybiec przecież. Dobrze. Wjeżdżamy, tak jest. Agresywnie, ale bezpiecznie.
Dobra obrona, bez faulu, nie ma gwizdka.
Myślę, że to dobra decyzja, może trochę ryzykowne zagranie, ale to nie zmienia faktu, że według mnie było czysto. Nie przepadam za takimi
Odbiorę piłkę. Dobrze, mamy wolny. Znaczy rożny.
Jednobramkowe prowadzenie jest... Krótko gra, chce tym zaskoczyć. A jednak woli zejść do środka.
I strzał. Nie ma. Nie ma bramki, no. Chciałem to rozegrać na krótko i spróbować obiec i z daleka strzelić, ale nie udało się.
Naciskają.
Dobrze.
No i mamy tu klasyczny kanał.
No, Vela. Co my tu mamy teraz zrobić, Vela? O, to może Trejo z daleka.
To miał być precyzyjny, plasowany strzał. A wyszło jak wyszło.
No wyszło jak wyszło.
Trochę przekombinował, stracona.
Ej, tak się zastanawiam ostatnio, jakby na przykład było takie coś, że online masz tworzenie gwiazdy i możesz sobie ją wrzucić w swoją drużynę w Ultimate Team, to było zajebiste.
Ładny odbiór.
Ale no niestety nie ma tego. I że na przykład ją możesz sobie levelować i tak dalej też, nie?
Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja.
Czy każda taka karta miałaby powiedzmy bazowe staty takie same mniej więcej?
Strata. Muszą bardziej szanować piłkę.
No tam zależnie wiadomo od pozycji może, na której by grał. Kurwa, czemu tak mocno?
Od kilkunastu minut goście są nieustannie przy piłce.
Przecież czasami to jest tak, że on to w miejscu robią, lekko, jak nie trzeba, ale nawet jak klikniesz mocno, ale jak klikniesz lekko, kurwa, i trzeba precyzyjniej to dograć właśnie lekko, to nie, gdzie tam, piłka poleci 3 kilometry.
Bramka wisi w powietrzu. Widać, że nie zadowala ich jednobramkowe prowadzenie. Mają pewnie świadomość, jak niewielka to przewaga i mocno starają się ją powiększyć.
Cudowna piłka, spójrzmy. Okazja na gola.
Wow!
Bramkarz I proszę, sędzia wskazuje teraz na wapno, a to oznacza szansę na wyrównanie wyniku.
Co? Nie! Ja tak dla jaj! Dobra, w środek, puszczam piłkę, puszczam ten.
Czy wyrówna z karnego? Ależ było blisko szczęścia, słupek!
Można powiedzieć, że obroniłem, bo się nie ruszyłem.
Niebezpieczeństwo przynajmniej chwilowo zażegnane.
A jakbym się rzucił, może by się odbił od mojej głowy, wleciałoby.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
Tak, tak. Tequila zaraz się rozstrzela jeszcze więcej, czuję to. W tym meczu ma na to szansę, ma na to potencjał. Dajcie nam tylko piłkę, to jest bestia, to jest zwierzę w polu karnym.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Proszę bardzo, już mamy piłkę. Rozciągnijmy sobie tą grę. Zagrajmy ze środkiem, kurwa ze środkiem, nie z dalekim środkiem. Nie wiem, to jest taki wybór, ja rozumiem, że to ma słuchać ciebie.
I strata posiadania piłki.
No ale to biegnij Tequila, czemu zwalnia?
Uwolnił się spod krycia, okazja!
Mamy to.
No powinni teraz prowadzić dwiema bramkami.
Co jest kurwa? Dobra, chyba trzeba w wykończenie zainwestować, bo to co on tu robi...
Ależ to była okazja, Tomku. Nie wiem, jak on tego nie wykorzystał.
Ja też nie wiem, ale nie pokażą tego.
Oby to później się na nich nie zemściło.
Ohio Paulo to jest jakiś ich strzelec? Ohio Paulo? Ja też czytam pewnie to jakoś dziwnie, tam pewnie było coś takiego innego, się tak nawet nie nazywa pewnie. I Taylor Swift weszła na boisko. Będzie śpiewała nam piosenki. I rozpraszała, bo to chyba u nich weszła, jeśli się nie mylę.
Kamara. Ale może teraz będzie szansa.
Tragedia, tragedia. Na szczęście nie.
Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Za bardzo wychodzę czasami tym Ochoa.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
I przejmuje teraz piłkę.
Lżej, lżej podaj. A następnym razem jak będzie trzeba, to za mocno, dobra?
Próbuje szczęścia. Dobre teraz zachowanie między słupkami.
A z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
O kurwa, takie przyjęcie to ty to możesz sobie, wiesz, na podwórku zagrać.
Strata, muszą uważać. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie.
Widziałem, że Tequila chciał wybiec, widziałem.
Ładne teraz zagranie, za plecy obrony. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę i z tej akcji.
No widzicie? A tamto jak mu zajebał, to by nie dogonił, ale jak trzeba troszeczkę mocniej do przodu, troszeczkę tylko, nie mówię, że jakoś mocno, troszeczkę do przodu. Co on zrobił? Czemu się wywrócił? Taylor, kurwa, nie śpiewaj mi do uszka.
Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Co wyjdzie z dośrodkowania? Koniec akcji, nie będzie groźnie. Ładna piłka w uliczkę. Dobre podanie, może być groźnie.
No, mocniej trochę, mocniej następnym razem.
Uwaga, może być ciekawie.
Tequila, proszę, mamy to!
Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu.
Mamy to!
Wyrasta nam na bohatera meczu.
Bum!
Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami.
No pewnie, że się dzieli. Nie zachowamy tego dla siebie tylko.
Ależ bramka, na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie.
No, ale to było bliskie, dobrze się zastawić zdążył, bo bym go tam...
Włożenie tak dużo siły w ten strzał było
Się wystraszyłem trochę, że jakaś policja wjeżdża, kurwa. Myślałem, że jakieś, wiesz, że Tequila tutaj już z kartelem powiązania miał.
Na razie 2-0.
Ja o tym nie wiedziałem. Dobrze, Tequila już do boku. Już schodzimy do środka. Chodź, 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 nic się nie bój. Dobrze, kiwaj się. Strzał! Dobitka.
O, naprawdę, dobra obrona.
Ja pierniczę.
Niemożliwe, nie ma bramki.
No to jest niemożliwe.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Czemu ten drugi w bramkarz?
Meksykanie zdobywają kolejne metry boiska.
No jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, dobrze. Dorzuć, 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 stój, stój, stój.
Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę.
Ale tak lekko?
Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Co ty chciałeś zrobić? Pogłaskać tą piłkę włosami, kurwa, ją przemyć?
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
Zetrzeć, kurwa, bo się lekko pomoczyła? Trawa była na niej, co ty żeś chciał odjebać?
Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować.
Jak tą, taką... Podaj to, proszę, po prostu to podaj.
Teraz może być groźnie.
Teraz to zjebałem, byłby spalony, więc dobrze, że to nie przeszło, bo nie chciałoby mi się teraz gwizdka słuchać.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry.
No ale ja nie wiem. Siema. To ja.
Twardo, ale skutecznie.
Ło, siema, ten miał lepszą siemę.
Odebranie piłki.
Tylko nie wybijaj tego.
Dobra obrona, bez faulu, nie ma gwizdka.
Ja to chcę wybić. Puu!
Myślę, że to dobra decyzja, może trochę ryzykowne zagranie, ale to nie zmienia faktu, że według mnie było czysto.
O! O! Dobrze, w końcu, kurwa, coś zaczęliśmy grać.
Nie przepadam za meksykańskim sędzią.
Ja chcę grać z reprezentacją Meksyku tylko. Ej!
Tak należy bronić przystępu do własnej bramki.
Ale odwróć się. O! Dobrze. Tequila.
Czy mu się uda?
Odwraca się, strzela z dziwnego kąta, ale ma to.
Skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Dobry strzał, w światło bramki. Bramkarz miał problem z wybronieniem tego strzału. Zaskoczony tym, że to w ogóle leciało w światło bramki, prawda? No takie strzały to naprawdę wyższy, trzeba mieć dużo kunsztu w sobie i znowuż tutaj...
Dobra piłka na dojście. Tu wciąż jest groźnie.
Mhm. Ale bez egoizmu, bez egoizmu Tequila, o kurwa, jednak następnym razem egoistycznie postępujemy, bo widzę, że nikt inny poza nami tutaj nie wykończy tego.
Czy zdecyduje się teraz na strzał? Dobra interwencja przy tym groźnym uderzeniu. Nie ryzykował, posłał piłkę poza boisko.
A mogliśmy próbować, może byłby hat-trick.
Rywale zaraz zaczną od autu. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole.
No dobra, nic się nie stało. Po prostu wchodzimy i strzelamy pod kątem.
Czy trafi do siatki? No i zmarnowana świetna szansa na gola.
O kurde no.
Co za pudło!
Tequila, hat-trick w reprezentacji możesz mieć.
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć.
Nieważne, że to mecz towarzyski, możesz mieć hat-trick. W pierwszym meczu w reprezentacji.
Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Tequila, ogarnij się.
5 minut.
No i Tequila. Ojej, teraz ja dałem dupy, przepraszam Tequila. No, zagrajmy to do środka.
Carlos Vela.
Rozegraj to z nim.
Zobaczmy, co z tego będzie.
Daj, wyjdź, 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 wyjdź.
Uwaga!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Świetne podanie, będzie miał okazję.
Piękna akcja, piękna akcja. Mamy hat-trick w reprezentacji, mamy to.
Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Bum! Aha.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa.
Z przyjemnością patrzy się na powtórki takich goli, Tomku. Zobaczmy tylko to dwójkowe rozegranie.
Pół.
Palce lizać. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zwierzać.
Pięknie, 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 pięknie. Bestia, bestia w polu karnym. Mua. Tak jest, wyskok. Pół. Siu, jak Ronaldo. I Vela schodzi. No to...
A więc mamy 3-0.
Vela well. <laughs> Oj, o, może jeszcze dołożymy czwartą bramkę.
Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle, ale może teraz będzie szansa.
Może dołożymy czwartą bramkę, możemy dołożyć czwartą bramkę. Czy spróbujemy ośmieszyć bramkarza? O nie, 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 ośmieszamy siebie, ośmieszamy siebie póki co.
Groźnie zbliża się do bramki. Nie ma! Kibice drużyny gości będą wracać do domów w doskonałych nastrojach.
Pięknie, 2 minuty przed końcem. Na hat-trick. Pierwszy hat-trick w reprezentacji, pierwszy mecz, pierwsza bramka, pierwszy hat-trick.
Konkluzja z dzisiaj? Wygrywa się strzelonymi bramkami, a nie okazjami i posiadaniem piłki.
Wszystko w jednym, wszystko w jednym. To jest mental zwycięzcy.
Niby jasne, ale ten mecz stanowi przypomnienie tej oczywistości.
To, że trochę nam idzie gorzej w lidze, spokojnie. To się nadrobi, to się nadrobi.
Ekipa przegrywała w tych ważnych statystykach.
No jestem ciekawy, jakie wyzwania w prezentacji będą następne. Ostatnio jak rozgrywałem sobie karierę gdzieś tam sam.
Świetna gra. Hej, amigo. Bardzo dobrze, eh? Tak to powinno wyglądać. Teraz ktoś chce z tobą rozmawiać.
Wow, no i fajnie, wywiadzik. No pięknie, to teraz Chorwacja. No ale to już następnym razem.